Ciao a tutti, sono io, Gregorio. Witam serdecznie, mali i duzi. Buongiorno, siemano, ukłony i buzi. Witam w moja kuchnia, gdzie codziennie świeci piękne włoskie słońce. Dziś akurat ledowe. Tutaj gotujemy zdrowo, szybko i z dobrym humorem. Dziś tradycyjna włoska bruschetta, czyli taka po waszemu grzanka. Gdy czasu brak, a berbeluto puste, propozyzione perfetto. Zapraszam. Co będziemy potrzebować do nasza bruschetta? Świeża bazylia, olio di oliva, ocet balsamico, czarny pieprz, oregano suszone. Suszone nie dlatego, że nie mam świeże. Mam, ale do to danie suszone nadaje się doskonale. E, sól, czosnek, una bagieta, pomidory włoskie prosto spod Halamiroska e, i karczoch. E, co zrobimy z karczoch? Nic, karczoch jest dla ozdoba. Piekarnik mamy już rozgrzany do dwieście dwadzieścia stopni, a zatem kroimy bagieta. Kroimy trzy średnio cienkie kawałeczki bagieta. Doskonale. Układamy na blacha. I od tak, bez niczego, do piekarnik rozgrzany na dwieście dwadzieścia stopni wkładamy na sześć minut. Mamy teraz wolna chwila, a zatem możemy sobie na przykład C'è la luna mezzo mare, mamma mia, maredare. Albo wygląda na to, że nasza bagieta jest już gotowa. Mm, doskonale. Wykładamy sobie na talerz. Chwilę albo dwie bagieta sobie lekko ostygnie. A my tymczasem kroimy pomidory. Na takie trzy kawałeczki bagieta powinien wystarczyć jeden pomidor. Kroimy pomidory najlepiej w kostkach. I drugie pół pomidori. Otóż to ostrożnie dajemy do miska. Pomidory na bok. Przyda się też czosnek.
Czosnek wystarczy przekroić na pół. Uwaga, teraz bierzemy nasza bagieta i uwaga, smarujemy cyku, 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 czosnkiem z wierzchu. Otóż to, oto sekret, nasza aromatyczna bruschetta. Perfetto. Teraz troszkę oliwa. Pyk. Na każdy kawałek bruschetta doskonała włoska oliwa. Tu, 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 tu. Uwaga, układamy pomidory. Perfetto. Sól. Pieprz. Świeża bazylia. Jeden, dwa i trzy. Układamy delikatnie na wierzch nasze bruschetta. Ocet balsamico. Jedna łyżeczka mniej więcej powinna wystarczyć. Polewamy bruschetta. Gdzie ja mam to odłożyć? He, tu mam miseczka, doskonale. Odkładamy ocet. Oregano. Tu, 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 tu. Perfetto. Nasza bruschetta gotowa. Życzę smacznego. A teraz bonus. Na bagieta z czosnek i pomidor yy, dodajemy szczypta soli, pieprz, ogórko kiszone, odrobina szczypioretto. Oto jest bruschetta po polsku. Bonus numer dwa. Na bagieta z czosnek i pomidori dodajemy nieco czarny pieprz, szczypta soli, jak zawsze. Uwaga! Awokado. Niespodzianka.
Jalapeno. Attenzione, molto piccante. I na koniec una czerwona fasola. Oto jest bruschetta meksykańska. Bardzo dziękuję za przemiłe spotkanie w moja kuchnia. Wszystkie składniki znajdziecie w opisie filmu poniżej. Życzę smacznego. Do zobaczenia następnym razem. Arrivederci, ciao!